W mrocznej krainie Outland Lord Illidan wraz ze swoimi illidari planują kolejne posunięcie w wojnie. O nie! Maiev wraz z przygodystami przygotowuje się do ataku! Illidari przygotowują się na obronę Czarnej Świątyni.
Lej.
Zbuduj wrota do Czarnej Świątyni i chroń dostępu do mistrza.
Ten przeklęty babsztyl chyba nigdy nie pozna swojego miejsca.
Twoim przeznaczeniem jest zginąć. Weź w końcu nałóż coś, bo mnie rozpraszasz.
Poprowadź wojska mistrza, aby powstrzymały Maiev i jej zmanipulowanych przygodystów.
Za białą grań, Kalimdor.
Maiev nie może się przebić! Maiev pokonana!
Jeszcze cię dorwę.
Czarna Świątynia uratowana! Nowy zestaw LEGO Czarna Świątynia z zestawu LEGO World of Warcraft. Do nabycia na stacjach Orlen.
Tyrande. Bo ja chciałem ci powiedzieć.
Och, jak ja nie cierpię smerfów.
Się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać.
Wkurzają cię smerfy czy inne cholerstwo? Wypróbuj nasz środek cholerobójczy już dziś. Gwarantujemy skuteczność przeciwko smerfom oraz innemu cholerstwu takiemu jak komary.
Och, Tyrande, jak ja kocham cię. Och, Tyrande, kocham cię, ty jesteś jak kolumny w świątyni.
Mam innego. Twojego brata.
Nie. Tą mechaniczną pieśń dedykuję dla mej wybranki, Tyrande. Teraz sobie przyszedł dzień. Potrzeba tu miłości czas. Mijają lata, miesiące. Strata moja wielka tak. Tyrande zakochała się. W jakimś dendrofilu nie. Nie wybrała mnie, o nie, nie, nie. Dlaczego to się stało tak? Ty, a Tyrande, czemuś ty? Czemu, czemu wybrałaś go? Czemu, czemu kochasz go? Dendro, dendrofila tak. Ty, a Tyrande, czemuś ty? Czemu, czemu wybrałaś go? Czemu, czemu kochasz go? Dendro, dendrofila tak.
Dendrofil oszukał cię. Jest to bardzo pewne tak. Prawdziwej miłości nie oszuka, bo to ja kocham cię. Tyrande zakochała się w jakimś dendrofilu, nie. Nie wybrała mnie, o nie, nie, nie. Dlaczego to się stało tak? Ty, a Tyrande, czemuś ty? Czemu, czemu wybrałaś go? Czemu, czemu kochasz go? Dendro, dendrofila tak. Ty, a Tyrande, czemuś ty? Czemu, czemu wybrałaś go? Czemu, czemu kochasz go? Dendro, dendrofila tak. Ty, a Tyrande, czemuś ty? Czemu, czemu wybrałaś go? Czemu, czemu kochasz go? Dendro, dendrofila tak. Ty, a Tyrande, czemuś ty? Czemu, czemu wybrałaś go? Czemu, czemu kochasz go? Dendro, dendrofila tak.